Modlitwy poranne. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Jezu dobry, przez znak Krzyża Świętego zachowaj mię dzisiaj od wszelkiego zła duszy i ciała i błogosław mi w każdej sprawie. Po ubraniu się klęknij w pokorze i tak się módl. Ojcze nasz, jęż jeś na niebiesiech, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tako i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś, Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu, Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Sława Ojcu i Synu, i Świętemu Duchu. Jako była na początku, zawżdy, nynie i na wieki wieków. Amen. Wierzę w Ciebie, Boże żywy, w Trójcy jedyny prawdziwy. Wierzę, coś objawił, Boże, Twe słowo mylić nie może. Ufam Tobie, boś Ty wierny, wszechmogący, miłosierny, dasz mi grzechów odpuszczenie, łaskę i wieczne zbawienie. Boże, choć Cię nie pojmuję, jednak nad wszystko miluję. Nad wszystko, co jest stworzone, boś Ty dobro nieskończone. Ach, żaluję za me złości, jedynie dla Twej miłości. Bądź miłościw mnie grzesznemu, całym sercem skruszonemu. Dla Ciebie odpuszczam bliźniemu. Myśli, słowa, sprawy moje poświęcam na chwałę Twoją. Pragnę dziś Cię chwalić, Panie, ile w sercu sił mi stanie. Maryjo, strzeż serca mego, o Jezu, nie wychodź z niego. Póki mi tchu życia stanie, nie opuść mnie, Jezu, Panie. Święty Józefie, ratuj nas w życiu, w śmierci, w każdy czas. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawżdy przy mnie stój, rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawżdy ku pomocy. Strzeż duszy ciała mego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen.
Dziękuję Ci, Boże, za szczęśliwą noc, a proszę Cię o dzień szczęśliwy i proszę o zdrowie dla żony, męża, dzieci, mamy, taty, rodziców, dziadków, przyjaciół, przełożonych, podwładnych, papieża, biskupa, księdza proboszcza, opiekuna duchowego. Amen. Dziesięć przykazań Bożych. Jam jest Pan, Bóg Twój, który cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Pierwsze, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Wtóre, nie będziesz brał imienia Pana Boga Twego nadaremno. Trzecie, pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Czwarte, czcij ojca swego i matkę twoją. Piąte, nie zabijaj. Szóste, nie cudzołóż. Siódme, nie kradnij. Ósme, nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu twemu. Dziewiąte, nie pożądaj żony bliźniego twego. I dziesiąte, ani żadnej rzeczy, która jego jest. W ręce Twoje, Panie, polecam ducha mego. Racz nas, Panie, strzec jako źrenicy oka. Bądź uwielbiony Ojcze, Synu i Duchu Święty w Twej niewysłowionej potędze, której udzielasz nam przez Matkę Najświętszą. Zdrowaś, Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Bądź uwielbiony Ojcze, Synu i Duchu Święty w Twej niewysłowionej mądrości, której udzielasz nam przez Matkę Najświętszą. Zdrowaś, Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Bądź uwielbiony, Ojcze, Synu i Duchu Święty, w Twojej niewysłowionej łaskawości i w Twym miłosierdziu nieskończonym, których nam udzielasz przez Matkę Najświętszą, bo jej niczego nie odmówisz, bo zawsze jej wola z Twoją jest zgodna. Zdrowaś, Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Sława Ojcu i Synu, i Świętemu Duchu, jak była na początku, zawżdy, ninie i na wieki wieków. Amen. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Amen. Niechaj odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw zasadzkom i niegodziwości złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Pod Twoją obroną uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawżdy wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi najmilszemu nas oddawaj. O najchwalebniejsza i najpotężniejsza Królowo niebios i Pani aniołów, Ty, któraś otrzymała od Boga moc i zadanie starcia głowy szatana, błagamy Cię pokornie, abyś raczyła zesłać hufce niebieskie, które by pod Twoim rozkazem zgromiły szatanów, zwalczyli ich wszędzie, ukrócili ich zuchwałość i strącili do przepaści piekielnej. Święci aniołowie i archaniołowie, brońcie nas, strzeżcie nas. Matko Boża, ześlij świętych aniołów, aby nas bronili, oddalali od nas złego ducha. Amen.
Duszo Chrystusowa, uświęć mnie, ciało Chrystusowe, zbaw mnie, krwi Chrystusowa, napój mnie, wodo z boku Chrystusowego, obmyj mnie, Manko Chrystusowa, umocnij mnie. O dobry Jezu, wysłuchaj mnie, w ranach Twoich ukryj mnie, nie dozwól mi oddalić się od Ciebie, od nieprzyjaciela złośliwego broń mnie, w godzinę śmierci wezwij mnie i każ mi przyjść do siebie, abym Cię z świętymi Twoimi chwalił na wieki wieków. Amen. Serce Jezusa, błagam najgoręcej, spraw, niech Cię kocham, kocham coraz więcej. Serce Jezusa, błagam najgoręcej, spraw, niech Cię kocham, kocham coraz więcej. Serce Jezusa, błagam najgoręcej, spraw, niech Cię kocham, kocham coraz więcej. O Jezu, krwawym potem w Ogrójcu zlany, jestem przy Tobie w smutku i w boleści. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.